Cześć, witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Ja jestem Gamingowy Dramat i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie normalka, ponieważ niestety skończył się sezon rankingowy. Dobiłem brąz 2, 53 LP, ale nie ma co się martwić, spróbujemy powtórnie. A przy okazji był ogromny update, dużo się zmieniło, nie mam pojęcia, o co chodzi, co się dzieje, dlatego gramy normalka, żeby posprawdzać sobie pewne zmiany, a przy okazji wychilloutować i sobie pogadać, tak dzisiaj taki luźniejszy. Standardowo nie może zabraknąć przedstawienia teamu oczywiście. Nasz standardowo wygląda, niestandardowo wygląda przeciwny, bo mamy Hecarima na midzie. Tak, nie przesłyszeliście się. No i generalnie sprawa wygląda tak, że już w dżungli widzę jest całkiem inaczej. Miałem 850 golda. Bardzo szybko dotarłem na linię. I oczywiście po zakupie itemu startowego i tak dalej. I jakoś tak wszystko, no. Ale okej. Jakby, wiecie, poznajemy to wszystko, prawda? No i zobaczymy, co tu się, jakie tu zawsze zmiany, jakieś nowe itemki weszły, role się ponoć zmieniły i w ogóle wszystko inne. Mapa też tam się zmieniła, no bo wróciła, tak? Czy nie? No tak, wróciła mapa. Wcześniej była zimowa, teraz już jest normalna, ale to chyba dlatego, że gramy po prostu ten tryb w ciemno. Swoją drogą, przeciwny Rengar na topie daje radę ustać na Mordekaisera, gdzie, jak wiadomo, ten gościu 1 na 1 jest bestią. Zwłaszcza na nierozwiniętego. Ale dobra, życzę mu powodzonka. Ja natomiast chciałem sobie zagrać z Skarnerem rankedzika. No mówię, kurde, czy ktoś tym jeszcze gra? Ej, jest coś jest nie tak. Ja po jednym wave clearze mam szósty kuźwa level. O! Siema kolego, bijemy się? Dobra. Okej. Zabiliśmy. Zginąłem, ale No! Zabił. I okej. No i zromował Hecarim. Może jakaś nowa meta. Tarczę masz? Masz W? Nie masz W, nie? Będziesz miał za chwilę W. Jest, masz W. No ale dobra, niestety nie... Oj, było blisko. Więc tak to wygląda. Nie wiem, co buduję, lecę, co mi polecają, bo to wiecie, to jest dziwne. W chuj się zmieniło. <laughs> Na lepsze czy na gorsze? Patrzcie, jak ja w ogóle zapierdzielam, ja już jestem na tym. No. Więc clearujemy sobie dalej, zaraz poszukamy jakiegoś innego ganka czy coś. Nie wiem, czy ja dobrze w ogóle maksuję W. Wstaje Drake, chyba pierwszy. Widzę, że są tylko dwa, wcześniej można było mieć więcej. Więc tak to wygląda, że o, nieważne. Może zaraz się na topa przejdziemy. No i co? Mamy czwartek, ja jestem po pracy. Mam dużo rzeczy do zrobienia ogólnie dzisiaj, więc zagram jeden, max dwa odcinki, żeby być troszeczkę do przodu. Widzę, że zabili. No tak jak myślałem, on nie będzie miał tak wcale łatwo. Tu jest wizja, a czy tutaj... Oj, czekaj, bo oni tu się łupią. O, się wjebałem. Wjebałem się jak łysy o kamień, nie? Więc <laughs> byłem tam martwy deluxe. Tak. Kto się spodziewał Hecarima, no? W sumie Hecarim nam idzie pod roaming? Działa? Roaming? Pod... Wiecie, o co chodzi. Całe buty mam zablokowane, ale to pewnie z runek. Dobra, idziemy dalej, nie? Jak to wygląda? Chyba nie jest tak źle. Tu wiesz, co to jest w ogóle? Ty. Co to jest? Co to robi? Co ty gadasz? Ej, nie, bez jaj! Co ty mówisz? Poważnie? Taki kawał? Ej, przecież to... Przecież Shaco jest useless. Ej. Serio? Okej. To powiem wam, że teraz to się zaskoczyłem.
No, tako będzie useless. Tak mi się wydaje. Jeśli to jednym wardem tyle możemy odsłonić. Nie wiem, czy ja tu mogę podejść. A on sobie sam poradził. Ale kolego, cofnij się. Zatrułeś go na śmierć, nie? Widzę Gravesa przeciwnego. Ja tam nic nie zrobię, ale skoro on jest tam, to może ja mu zdołam do dżungli wejść. Wyczyścić co nieco. Mam Triforce'a w bazie. Czy tam mu coś stoi? Tak. Stoi? I dobrze. Ja lubię kraść farmę przeciwnika. Idę. A nie wiem, czy nie. No ale dobra. To był taki cover, wiecie. Nie chciałem, wcale nie chciałem zestylować. Nic z tych rzeczy. Nie. Nie oceniajcie mnie pochopnie. Ja po prostu chciałem zabezpieczyć takie security. Wiecie. Czy nie wiecie? No. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra. Tu postawię wizję sobie. Idę, wezmę kraba. Gdzieś tutaj stoi. O, jest. Szybko go zrobimy. I pryskamy do swojej dżungli. Mamy tutaj pyszności w postaci deluxe. I wtedy zaczniemy gankować. Nie? Ja myślę, że spokojnie. Na spokojnie, wiesz. Podejrzewam, że do mnie może przyjść kolega sympatyczny Graves. Więc... Okej. Ja spierdalam. Mówiąc w skrócie. O, to przelatuje. Nawet nic nie wiedziałem. Dobra, oni powinni tu w miarę sobie ogarnąć, nie? Ja użyję potki, bo ja ich nigdy nie zużyję. Użyłem wszystkie. Dobrze. I teraz idziemy. Mam prawie całe zdrowie. Oni tam zabijają w ogóle. Dobra, cofam się. Nie ma co przedłużać. Dobra, bierzemy Triforce'a pierwszego. Szczerze to teraz tak patrzyłem. Psy i adeki. No dobrze. Co mają? Jeden adek, drugi adek, trzeci adek. Uuu, tu bardzo siedzą, nie? Ale powiedziałbym, że To też by będzie bardzo mocno siedzieć. To zrobię sobie tak, bo potrzebuję troszkę zdrowia. O, i sobie zapiszę. I wracamy. Wracamy, kochani. Naprawdę. <laughs> Ten wart. Ja wiem, czy przy okazji on jeszcze jak coś, może on coś odkrywa? To by było w ogóle cool, nie? Ej, on tam w ogóle umiera znowu. Ja się trochę czuję bezużyteczny, bo ja ciągle farmię, no ale... No ale dobra, teraz zajdę, pokażę, że tam idę. Strasznie szybko się poruszam. To jest fajne. Czy my tu możemy coś... Dobra. Dobra. O, cholera! Rzuciła mi bańkę, bombla, czy jak to jest. A, nie, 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 nie. <laughs> Nie przypatrzyłem się, nie? No dobra. Czy my możemy się o to bić? To jest dobre pytanie. Mi by się osobiście to przydało, nie? I ja tam cisnę, guys, cisnę tam. Nawet reda oleję, nie? Teemo umiera, niestety. Ale fajnie by było. Baron się już pojawił. Jakbyście mi tu pomogli. No ja... Dajcie mi sekundę. Dobra, wydawało mi się, że ktoś wlazł do pokoju. Więc tylko mi się wydawało. No i co? I farmimy dalej, no. Weźmiemy sobie tutaj przesympatycznego kraba. Ja tam idę. Ja mam tutaj z nim jakiekolwiek szanse. Nasz kolega gdzieś tu jest. Tak, kolega tutaj jest. Zapierdzielił mi reda.
Kurde, bo ja jestem martwy, ja muszę się cofnąć. Serio. Jak mi tu Rengar wleci, no, ja to ci pomogę niestety. O, <laughs> mówiłem, ale nie zabiła mnie. Zabiła mnie Caitlyn. No trudno. Ja pierdzielę. Dobra, dobra. Potrzebuję coś... Jakiś jeden item pod odporność, nie? Bo ta Lux trochę będzie biła. Ta Lux trochę będzie biła. W ogóle są jakieś nowe itemy. Co to jest? Nie wiem. O, polecane. Co mamy dobrego? To mi polecasz? Ja się leczę z czegoś. Bla, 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 bla. Wiem, tracę czas, ale muszę przepatrzeć. Zablokowane, jakiś aktualizator. Ja dla magów w ogóle patrzę, nie? Chyba standardowo KN-ik w takim razie. Ja tutaj nie widzę nic dobrego, nic nowego. No i dobra, i jedziemy, nie? Idziemy do nas. Pyk. Stawiam warda. Widzę, że mam pustą dżunglę prawie. Kolega próbuje... Czy on... No, dobra. Widzę kolegę tam. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Ej, oni kurwa tego robią. No tak, bo mają... Idę. Zapierdzielam. Ja to w pizdu robię. Oni niech się tam trują. Smite 1400, pamiętaj. Nara! Ej, przypadkiem zrobiłem fajne combo. No i dobra, bijemy. Coś mi tam stuka w mieszkaniu. Ja tam idę.
Siema. Dobra. Nie tym razem, kolego. Nie tym razem. No. Zemściło się. Ha. Czy coś tu mi stoi? O! Co ty sobie myślisz? Chłopie, ja jestem Skarner, ja jestem... Kim ja właściwie jestem? Ja jestem Groot. Nie Glut. Ja jestem ziomeczkiem, który tankuje tyle, że tobie mama nigdy tyle nie dała. No. Jakby nikogo nie braczą, wiecie, to jest tylko liga. Dobra. Bijemy. Robimy łubu dubu. Jest szybki, szybki win, prawda? Zaczynałem ciężko. A skończyłem jak skończyłem. <laughs> Czyli zajebiście. Kurwa, ile on ma zdrowia? 18 tysięcy, prawie 19. No, zginąłem, co prawda. Ale było warto spróbować. Chociaż głupio zginąłem, bo barona przed chwilą zrobiliśmy. Dobra, reszta drużyny moja ma. O, może tak. I teraz tak, ja potrzebuję to. Oj, kompleksowo potrzebuję to jak życia. Ja do was zaraz znowu wrócę. Sekunda.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Jestem już, jestem już. Co się denerwujesz? No. Nie widzisz, że grę kończymy? Dobra. Szybki ten. Pyk. Trzy takie mogę postawić. Dobrze. No i okej. I dawaj, dawaj z tym clearem. Raz, dwa, trzy. Tu była wizja. Już jej nie ma. Oj, oj, oj.
Pokonany.
Flash za flash. Aj, że to nie sięgło. Niepotrzebny co prawda był flash, ale gonimy, gonimy. No i dobra, jest gitara, fajnie, pięknie. I co? <laughs> Chciałeś! Niestety, nie takie numery ze mną. I to jest OP. W sensie, te wizje są OP, jakby taki kawał robią, że to jest...
Zniszczyła inhibitor.
No. No i to jest chyba koniec, nie? Ale ja idę jeszcze zrobić sobie reda. Mam cały item, więc czemu by nie?
Koniec serii.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pyk. Także nic nie zrobiłem, słuchajcie. Luźny odcinek. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!